Siemano, 31 styczeń, kompania SS do zadań specjalnych.
A z pożytkiem ten śnieg, z pożytkiem. Tam gdzie kury chodzą.
Robi się, robi się.
I ze stołu możesz wziąć.
Sonderkommando, czaisz to? Oczywiście efekt końcowy będzie inny od tego, no nie? Tylko po prostu to był jest film poglądowy, jak odśnieża się śnieg. 31 styczeń 2014,
Godzina 10.
10 rano. Zgadza się, mój drogi ojcze. Niech pokaże. Niech pomacha ludziom. To wszystko na razie.